Cześć! Pokażę Ci, jak dodawać tekstury naszych mozaik do Twoich projektów. W pierwszym odcinku naszych materiałów pokażemy instrukcje dla korzystających z Blendera. Na początek wejdź na stronę naszego sklepu szklanemozaiki.pl i wybierz produkt, który Ci się podoba. Następnie kliknij Pobierz tekstury i materiały, a później tekstury 3D PBR w rozdzielczości 4K. Umieść archiwum w dogodnym dla siebie folderze, a następnie wypakuj je. W swojej scenie w Blenderze utwórz płaszczyznę. W polu Size wpisz 1 metr oraz zadbaj o to, aby zaznaczony był checkbox Generate UVs. To bardzo ważne, ponieważ wszystkie nasze tekstury mają wymiar rzeczywisty metr na metr. Górną stronę płaszczyzny obróć w kierunku obserwatora. Przełączmy nasz widok w tryb podglądu materiału, aby był on bardziej responsywny. Utwórz nowy materiał i nadaj mu dogodną dla siebie nazwę. Zaznacz ikonę z tarczą, aby mieć pewność, że materiał nie zostanie usunięty po wyjściu z programu. Przejdź do edytora shaderów i upewnij się, że działa on w trybie Object. W pobranej teksturze otwórz folder Kolor różne fugi, aby wybrać wersję kolorystyczną fugi pasującą do Twojego projektu. Ja na przykład wybrałem fugę beżową. Obraz w wybranej wersji przeciągnij do edytora shaderów, po czym podepnij go do gniazda Base Color. W folderze z teksturą przejdź w górę, po czym przeciągnij mapę metaliczności Metallic i podepnij ją do gniazda Metallic. Podobnie mapę Roughness przeciągnij i podepnij ją pod gniazdo Roughness. Przeciągnij również mapę Height, czyli wysokość. W celu podpięcia mapy wysokości do naszego materiału utwórz noda Bump. Podepnij mapę wysokości do gniazda Height na jego wejściu, zaś gniazdo Normal na jego wyjściu podepnij do gniazda Normal w materiale. Domyślnie wypukłość naszej mozaiki jest ustawiona na aż 1 metr, co jest wartością zdecydowanie za dużą. Ustawmy ją na poziomie około 0.005. Mapę koloru pozostaw w trybie sRGB, podczas gdy trzy pozostałe mapy przełącz w tryb No Color. Materiał naszej mozaiki jest gotowy. Jak widać, poprawnie przedstawia on fakt, że mozaika jest lśniąca, zaś fuga szorstka oraz w poprawny sposób przedstawia wszelkie wypukłości. Teraz naszą płaszczyznę z mozaiką możesz umieścić we właściwym miejscu w swoim projekcie. W celu zwiększenia obszaru mozaiki przejdź do trybu edycji oraz przenieś wybraną krawędź. Zauważysz wtedy, że niestety mozaika zamiast zwiększać swój obszar, rozciąga się. Aby temu zapobiec, otwórz okno Opcje i zaznacz checkbox Correct Face Attribute. Teraz przesuwanie krawędzi nie powoduje rozciągnięcia się mozaiki, a tak jak tego oczekujemy, zwiększanie się obszaru, na którym ona występuje. Po przełączeniu widoku w tryb renderowany, Twoja mozaika powinna wyglądać jak w prawdziwym życiu. Ja nazywam się Dawid i kieruję działem graficznym Szklanych Mozaik i obserwujcie po więcej wskazówek.
W pierwszym odcinku naszych materiałów pokażemy instrukcję dla korzystających z Blendera.
Tego blendera?
Dawid, herbata.
Nie, nie tego.